Nie wychodzi. Wychodzi zmęczenie, o tak, wychodzi zmęczenie. To totalne zmęczenie. Tak to jest, jak się spało tylko cztery godziny w nocy. Ach, ale ja mam na to, mam jeden pomysł, żeby to zrobić. No przy okazji, ja nie wiem, czy mógłbym, czy nie, ale zaryzykuję. Przy okazji zapraszam wszystkich widzów DaaNieeLuuSa do ewentualnego obejrzenia w najbliższym czasie kolejnego odcinka z metra.
Oj. O tak, zdecydowanie polecam. Wojo właśnie produkuje nam kolejną serię Let's Playa i, i nareszcie pojawiło się na niej Metro, które jest fantastyczną grą, nie?
Się bałem, że mnie zganisz za to, że reklamuję się u ciebie.
No co ty.
<laughs> Nie, no tak tylko żartuję. Nie, nie, będzie, będzie. W najbliższym czasie prawdopodobnie dostałem w łeb.
Ojajaj.
E, prawdopodobnie na, no nie wiem, jutro bądź pojutrze na pewno będzie. A jeśli chodzi o częstotliwość filmów, to prawdopodobnie co dwa dni będą, będzie nowy odcinek co dwa dni, tak około dwudziestominutowy. Jak to wyjdzie w praktyce, to się okaże, ale spodziewaj, możecie się spodziewać, że na pewno się będzie działo. Właśnie tak jak teraz właśnie zlikwidowałem dwóch gości.
Kurczę.
Ja miałem jedną asystę, jednego killa. O, ja tu jestem w, w piecu, że tak powiem. Każdy napieprza ze mnie ze wszystkich stron. I tak kurczę. Zginął, zginął. Next, please. Cholera! Na. Snajperka? Nie, nie snajperka. M K jedenaście. Nie wiem, co to za broń jest. Ale dobrze poszło, teraz zabiłem trzech w sumie.
Ale jaja.
Dwie asysty i... Czemu ja ci się koło ciebie nie mogę zrespić?
Bo zginąłem.
Aha, oj, dobra, to nie było pytania.
Ale po prostu mogłem spokojnie sobie zdjąć jednego kolesia dwa razy i, i tego leczącego mistrza.
Eee, zrespiłbyś się... Już nie, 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 nie resp się na mnie, bo ja właśnie zginąłem.
No miałem się respić, ale
Dobrze, że się nie respiłeś. Ja chyba sobie wezmę ten. Jakiś C K, takiego C K M a, coś mi się wydaje.
ja mam teraz dosyć fajną broń.
Jaką, jaką, jaki ty masz ten? Jaką ty masz e, specjalizację? A widzę, widzę. Nie, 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 bo widzę, widzę, widzę.
Dobrze.
Jestem koło ciebie i jestem szturmowcem. Jednak. Musimy się uzupełniać.
Oj, snajper.
Dwóch szturmowców być nie może. Albo to, albo to.
Zginął czy nie zginął? Sorry, to ja.
<laughs> Spoko.
Wlazliśmy pod lufę. Tylko by wypadałoby, żeby... Znaczy w sumie to moja wina, że ci nie zauważyłem, jak się ruszałeś.
Nie no, luz.
Znaczy nie no, musimy się, wiesz, tak...
Uważaj!
Ta.
Oj, z tyłu, z pleców mnie zdjął.
No kurde!
Zdejmij gościa.
No co za sukin!
Nie dało rady.
No co? A, rozjebałem gościa. A, ale ulga! Ty no nie mogłem go, nie mogłem go z noża zajebać od tyłu. No stał nad tobą, widziałem, zadźgał cię.
No.
Ja do niego podszedłem od tyłu z nożem i nic, kurwa, nic nie działało. Drugi raz tak miałem, cholera.
Szkoda, szkoda, że mnie nie zrespiłeś, ale okej.
Nic. Nie byłem w stanie, za, za, za mną się okazało, że za mną stał jeszcze jeden koleś, który, który się zagapił, a ja nasze... Oj, to nasz? Ty, gość mi wleciał, wleciał pod lufę. Go zabiłem.
Oj, z tyłu. Kurczę.
Dostał.
Jakoś mocno kileje ten materiał.
Zresp się, zresp się koło mnie. Nie, nie jest tak źle. Zresp się koło mnie, jak możesz.
No już, już, już.
Jeśli, jeśli możesz.
Kurczę, znowu zapomniałem sobie ustawić. Aj.
Uwaga, to jest, tu jest ich sporo, bo my po prawej stronie mamy punkt do przejęcia, po lewej też.
Tak, tak, tak.
Mamy tego dużo, także uwaga. Powiedz, jak się będziesz ruszał, bo ja jestem tyłem do, do ciebie odwrócony. I pilnuj. Ty, wiesz co? Hotel jest bliżej, jest bliżej niż reszta punktów. Chodź do hotelu.
Kurde, tam chyba ktoś jest.
Słyszysz?
Słucham cię.
Chodź do hotelu, bo jest bliżej. Jeśli oczywiście przeżyjesz. Chodź,
Zdjąłem właśnie snajpera, który myślał, że się schowa.
chodź do hotelu.
Już idę.
Tylko tak spokojnie, powoli, bo tu mamy... Po lewej stronie mamy, wro mamy wroga na ulicy, po głównej, głównej.
Idzie tu.
Widzę, widzę. Po... Uważaj!
Biegnę da- za nim. Zginął.
Nie, lepiej... Dobrze. <clears throat> Wracaj do mnie. Ach, tu jesteś, dobra. Świetnie.
Uwaga, bo jest tutaj przy fladze.
Na górze są skurczybyki. Wrócę granat.
No, rzucaj, rzucaj. Kogo ja zdjąłem?
Chyba ja kogoś zdjąłem, a nie ty. Nasze, naszego człowieka zresztą. Co tu się robi? Ja pierdziu. No nie! Plecy, uważaj! A nie, uciekł, dobra. No co za szu... Zla... Nie, zagapiłem się, patrzę mnie tam gdzie trzeba. Odwróciłem się, patrzę, przeciwnik chodzi, schodzi po drabinie. Dostałem w łeb. I tyle, było w temacie. Super. No.
O, chciałem powiedzieć, żebyś się przesunął w drugą stronę, żebyśmy obaj nie zginęli przypadkiem.
E, nawet gdyby tak się stało, to tak R P G by nas rozwalił.
Ale nas rozpieprzył.
R P G w końcu. No, tu to rozumiem R P G, ale na metrze to R P G nie rozumiem. Dobra, gdzie by tu teraz ten teges?
A, plac. Ty się gdzie, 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 ty się gdzieś respił?
Możesz koło mnie już.
A gdzie jesteś?
Ja jestem w okolicach e, hotelu.
Dobra.
Aj! Z lewej strony mnie zdjął.
Ja widzę na mapie. Widzę, widzę, widzę na mapie.
Mógłbyś mnie podnieść.
Nie wiem, czy mi się uda, bo jak mnie zabiją, to będzie dupa. No właśnie, dziękuję. Ty też zginąłeś?
Tak, ale przynajmniej próbowałeś i to się liczy.
Tylko, a co to dało w praktyce? Oboje zginęliśmy.
No ale mogło dać efekt inny, dlatego warto zawsze próbować.
I mo- Ja coś jedną zmienię, jedną rzecz zmienię, zmienię chyba, że... O nie, w sumie zmienioną, dobra, nieważne. Czy ty w ogóle lecisz, że tak się spytam?
Ja jestem na placu, kieruję się w stronę
Ja wiem, wiem gdzie ty, bo cię widzę przed oczami, przed oczami, ale nie wiem, gdzie ty idziesz w ogóle.
pociągu.
E, Claymore? A to nie tutaj, dobra, nie było tematu.
Po lewej stronie troszkę wyżej.
Tak, tak, nic się nie stanie. Po prawej stronie jest wróg.
Zdjęli mnie znowu z czegoś, nie wiem z czego.
Snajper. Widzę gościa. Czy widziałem gościa, bo mi uciekł.
Mhm.
Nie jestem w stanie do ciebie podejść. Bo jak się wyłonię, to mogą mnie rozwalić.
No cóż.
Gdzie są te sukinsyny?
No i teraz mi widok zasłonił, no.
No. To na, nasz czołg jest tutaj, więc nie powinno być to teoretycznie problemów.
Właśnie, teoretycznie. Chodź, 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 chodź. Jak możesz.
Ja biegnę. Pędzę, lecę, biegnę z tyłu plecy, ale na szczęście nie zauważył, że biegłem. Nasze szczęście. Kurwa, dostałem od tyłu chyba. Pilnuj się, bo do tyłu, od chyba do, do, do tyłu, od chyba, od tyłu chyba dostałem. Shit. Teraz się koło ciebie, masz apteczkę. C cztery przed nami. A to nie, to za budynkiem.
W budynku jest ziomek.
W samym budynku?
Tak.
Ale w którym, w którym miejscu mnie...
Na mapie.
Na mapie go nie widzę. Niestety.
No dawaj, dawaj, dawaj.
O, jest! No mówiłem, kurde, ale dałem plamę. Chciałem zniszczyć jego najpierw sprzęt.
Gdzie on był? Dostał!
To podnieś mnie jeszcze.
Masz.
No. Chciałem zniszczyć najpierw jego sprzęt i to był mój błąd, bo usłyszałem.
Bo tam zajmie, no to <laughs> faktycznie, to faktycznie to był on, bo to mogło za... Kurwa, ej! Z jakimś, z jakiegoś K W U mnie rozwalił.
Skąd, gdzie?
Z, z pociągu. Kierunek pociąg. Zwiadowca, znaczy zwiad ogólnie. Snajper. Może uważaj, tam, on tam, on tam lubi kampić chyba. Zginąłeś?
Nie, żyję, ale kolesia naszego zabiłem przez przypadek.
Kurde, aj! Tam, gdzie mnie przed chwilą roz, rozwalili, chciałem gościa zrespić. Wyjął, wy, wyszedł mi z boku przeciwnik i mnie rozwalił. Właśnie ten, którego zabiłeś chyba. Też nie wiem, czy to, czy to ty go zabiłeś. Chyba nie.
No nie, nie, nie.
Dusz Fuchtel? Nie, to, to, e, co to jest ten Fuchtel, to nie mam pojęcia.
Aj, snajper mnie zdjął, leżę na dole, jak możesz to mnie podnieść. Aj.
Mnie też, mnie też by... Już zdjął cię znowu, tak?
Nie. Ale jak się stąd nie ruszę, to na pewno mnie zdejmie.
Kurwa, zdjął mnie, nawet nie wiem skąd w ogóle. No co za suka. Nawet nie wiem skąd mnie zdjął. Dobra, ja, to jest, zwijamy się stąd, bo to jest bez sensu.
A. O!
Ja widziałem.
What the fuck?
Ktoś się chyba wkurzył. I napierdziela ładnie.
Aha, tu jedzie czołg. Trzeba się stąd wycofać i to szybko.
Nie wiem. Eee, gdzieś, gdziekolwiek.
Wiejemy.
Zdecydowanie.
W stronę A, w stronę A.
A. Mów gdzie i tam biegnij, to będę biegł.
Uwaga, przed nami.
Ta. Jestem za tobą. Ale nie widziałem nikogo.
Na mapie przez chwilę był.
A przez chwilę, to może zniknął. Schował się bud- za budynkiem.
Pewnie tak. Chodzę. Nie ma go, czysto.
Też. I'm right, I'm right behind you.
Dobra.
Almost. Gość w budynku przed nami.
Widzę.
Z drugiej strony. Uwaga, może ich być więcej.
Ta, niestety. Zdechłem.
Kurwa, też mnie... Jak on mnie zdjął? On nie był... On był chyba na górze. Bo go na dole go nie widziałem w ogóle.
Shit.
Gdzie on był?
E, e. On musiał być na górze.
Bardzo możliwe.
Plac?
Znaczy znacznik...
Czy...
Już nie ma znacznika.
Już nie. Za, zakosili gościa. Jest znacznik. Ale kij go wie, gdzie on jest.
Weź na placu.
Dobra. Znaczy, tylko na, na tobie, jak już też, też żeś się zrespił. To na tobie.
Dobra, sto piętnaście mamy do C. A do A? siedemdziesiąt cztery, no i wszystko jasne.
To oszukujmy, oszukajmy wszystkim. Co to kurde było?
R P G.
Arpek?
Zdążył jeszcze strzelić.
Tak. A ja... Czekaj, biegnie gość jeden, może mi się uda go zlikwidować z drugiej strony. Nie wiem, czy mi się uda, ale...
Ale ja już go zdjąłem, jeżeli mówisz o tamtym snajperze.
To nie był ten, nie był ten.
Czasami fajnie sobie postać w miejscu i pokampić.
Ale tamten chyba zwiał. Albo go zlikwidowali, nie wiem, bo zniknął. Już go tam nie ma. Dobra, zostań tam, gdzie jesteś, idę do ciebie.
Niestety padłem.
Zaraz się koło mnie.
Mhm, tak zrobię.
Dobra. Uważaj, po prawej stronie będzie. Będą przy budynku.
Widzę dwóch.
Nie tak gwałtownie.
Tam są nasi. Dawaj.
Ta. I to czołg. Czyli pojazd pancerny ogólnie.
Aj, dostałem tylko asystę za przygwożdżenie, a tu dwóch tak ładnie biegło.
Nie. A to P.
Dawaj na ten, na hotel. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale...
Idę. Zaryzykujmy. Oj, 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 dostałem z M cztery. Ktoś postanowił mnie zabić.
Zaraz się koleś podniesie.
Tak, pytanie tylko, czy to było bezsensowne. Właśnie, kurwa mać. Nie w takim kurwa mać miejscu. Jeszcze raz mnie zabije? Dziękuję. No kurwa, ruszyć nie mogę w ogóle. No, na szczęście.
Dobra, to ja go spróbuję zajść od tyłu.
Tak.
Myślę, że jest taki cwany.
No, oby się przeliczył. Obyśmy my się nie przeliczyli czasem.
Dobra, jest. Czysto.
Tak. Ale i tak przegrywamy. Minimalnie, ale przegrywamy.
Dobra, trzeba się przemieścić w drugą stronę.
Tak. Eee, najbliższy punkt to mamy...
C.
Tak.
C jak cyc.
Nie chcę być inaczej. Co jak ciota? Co jak cioty? <laughs> Co jak coś tam. A ciekawe, że się żołnierz tutaj w tej grze nigdy nie męczy. Fakt faktem, że dyszy.
No wiesz, przy tak olbrzymich mapach to by była żenada, gdyby się męczył.
Nie, to byłby cholerny realizm.
Uważaj, bo padłem.
Ja wiem. Dostali obo... Prawie oboje, cholera. Jeden, jednego, jeden dostał, drugiego, drugiego zaczynałem strzelać, ale...
Zdjęli cię?
No!
Szkoda.
Jednego zlikwidowałem.
O Jezu.
Ja się, mnie zres, zrespili mnie.
A ja się zrespiłem na tym.
Zmieniam magazynek.
Nie wiem dlaczego przeskoczyłem na...
Kurka wodna, nie, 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 nie.
Aj.
Fuck. To nie było mądre. Co tu się dzieje? Ja pierdziu, ale jazda.
A.
Z obu, z obu stron, z obu stron koszą.
Przed nami, przed nami, przed nami.
Nie zdą... Ej! Ale to ślepa kiszka, nie trafił we mnie.
Padł czy nie? Chyba padł. Aj.
A kij ci w mózg, frajerze.
Oj, no i po co wstałem? No ale w sumie leżeć tak bez sensu cały czas.
I, w, i pięknie za, zarżnąłem go, jak świnie. Nożem w gardziołko go, nożem w gardziołko go wbiłem.
Kto tu z nami jeszcze gra? Ktoś chyba widziałem, że się dołączył. Nie wiem. Nareszcie.
No ja właśnie odebrałem gościowi nieśmiertelnik. Wow. O kurwa, rozwaliłem czterech w ciągu minuty. Nieźle. Ha, ha. Tylko potrzebuję amunicję.
Już jadę.
Hu, ale miałem tu jazdę, chłopie. Co tu się działo, to się to po prostu w głowie nie mieści. Fu. Wow, to nasz! O ja pierdziu. Fuck.
Więc kurde, jestem trochę, byłem trochę, tak powiem, zdziwiony. O rany. Czterech w ciągu minuty, nieźle.
O fuck, świetnie.
Fu.
Tylko mi tego brakowało. Nie widzisz?
Co się stało? Ach, widzę, widzę cię, no widzisz, no. Zalety jeżdż- jeżdżenia czołgiem, naprawdę.
Czekaj.
Zablokowałeś się. Zablokowałeś się.
Może się da jeszcze z tego jakoś wyjechać.
Ej, no nie celuj, <laughs> nie celuj we mnie tylko.
Okej.
E, twoja armata się wlepiła w ścianę.
Kurde, kolesia przejechałem.
Co to tak?
Nie widziałem go.
Nie, ja tam nie wchodzę, bo tam ten twój czołg dymi, także nie będę ryzykować. E, jedzie od, od twojej...
Dupy.
Od... Dokładnie, jedzie czołg. Dokładnie. A ja... O, mam jednego gościa na celowniku, może go zdejmę.
Dobra, skasowałem pojazd. Ło! Dobra, zabiłem jeszcze jednego kolesia.
Ach, a ja rozwaliłem go jednego gościa, który na dachu był. I kampił sobie bezczelnie.
Ktoś mnie naprawia na szczęście. Postaram się go tym razem nie przejechać.
Pipe? Kurna, co jest? Chciałem tu wejść do góry. E, nie chcę nic mówić, ale żeśmy, żeśmy się trochę rozdzielili. rozdzielili.
No niestety. Jadę w kierunku E.
O, jestem do teraz jestem pod wrażeniem tej akcji, co była. Coś tu pierdolło. Gdzie idziesz? Na jaki punkt?
E.
Tak daleko? To, to tak daleko jesteś ode mnie?
Kawałeczek.
Taki mały kawałeczek, tak? Taki milimetr.
No mógłby ktoś podreperować. No właśnie.
Od E mówisz?
Ty, mój kierowca, znaczy w sensie pewnie ja.
Kurde, zajebali mnie T dziewięćdziesiąt.
Krzyczałem coś w rodzaju, niech ktoś naprawi tego jebanego gruchota.
<laughs> Tak, słyszałem to tak sobie już też.
Zajebisty tekst.
Tak. Ja do ciebie nie wejdę.
No napraw mnie, idioto.
O, jestem u ciebie już.
Tylko jakbyś mógł, to wyjdź z tego czołgu.
Koniec meczu. No.
Dobra. Niech tam wejdzie koleś, który może mnie naprawiać.
Wątpię, czy, wątpię, czy pomyśli o tym.
Wszedł. Ale kurczę, miałem teraz czołg przed sobą.
Właśnie.
Epicka bitwa by była.
Była i tak, to co mi się przydarzyło teraz to jest coś niesamowitego.
No. Szturm na...
Jednemu, <clears throat> jednemu nieśmiertelnik za, za, zakosiłem, a w ciągu, mówię, minuty skosiłem trzech drani. No to jest już dla mnie coś niesamowitego.
No Szturm na Karkand ma naprawdę swój urok. Dla mnie to jest naprawdę jedna z fajniejszych mapek. Na pewno najfajniejsza mapka z dodatku i, i w takiej mojej mini randze awansowała na jedną z najlepszych w Battlefieldzie.
Po metrze? Tak.
Mhm. No mówię, jedną z najlepszych.
Walka, walka w mieście. Walka, tak, walka w mieście to jest naprawdę świetna zabawa w tym mieście.
Jedną z najlepszych. Dobra.
W Krakowie.
Wypadałoby zakończyć ten materiał w końcu.
Świetnie było, świetnie.
Także mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani naszą kolejną rozgrywką.
Tak.
No i cóż, dziękujemy wam.
Tak, no, to, to dużo mówi. Do zobaczenia, kochani.
Trzymajcie się, na razie.
Ciao. Na razie.